No cześć, cześć wszystkim. Dzisiaj będzie mój samouczek. Już nie będę podążał za grą, ponieważ nie byłem zadowolony z tego samouczka, co oni zrobili o elektryczności. Więc ten samouczek będzie o elektryczności i o ogrzewaniu. Ponieważ temperatura w tej grze i jak ludziom marzną dupy, to jest rzecz w tej grze. Więc mamy, słuchajcie, mapy w tej grze są niesamowite. To jest mapa stworzona losowo. Na przykład tego właśnie samouczka. Więc mamy nieograniczone pieniądze, więc zacznijmy budować. Chcemy pokazać przede wszystkim na początku <clears throat> ogrzewanie. Nie ogrzewanie, tylko elektryczność. Dobra, jest. Teraz chcemy zbudować jakieś domy mieszkalne. Ja lubię zawsze produkować te bloki z wielkiej płyty. Się długo produkuje, ale powiedzmy mamy takie starterowe miasteczko, <clears throat> które tutaj będzie właśnie i tak naprawdę starterowe miasteczko to powinno być z takimi ulicami właśnie ze żwiru. No i taki budynek ma sto siedemdziesiąt dziewięć ludzi, więc to jest, to jest pokaźny budynek. To takie malutkie miasteczko, takie malutkie budynki mają ze trzydziestu, pięćdziesięciu, czterdziestu i tak dalej, a ten ma sto siedemdziesiąt dziewięć, więc jest fajny. A żeby, był, żeby było tak realistycznie, to damy usługi dla mieszkańców, damy mały dom handlowy, żeby oni mogli sobie <clears throat> tutaj być. Być i żeby mogli sobie kupić jakieś żarcie, jakieś ciuchy, jakąś elektronikę. Możemy pierdyknąć też im kino, ale ja nie lubię kina, ja zawsze wolę <clears throat> kino lubię mieć przez mod i lubię mieć coś takiego, to jest budka kiosk ruchu. Tak jest, to jest kiosk ruchu, ktoś zbudował chyba Polak kiosk ruchu i to zabiera miejsca kina, ponieważ kino jest wielka przesada w tej grze. Kino ma bardzo dużo tutaj pracowników i to jest olbrzymia rzecz, natomiast my chcemy trochę kultury dać tym ludziom i wystarczy im, jak mają kiosk ruchu, to tam kupią sobie relaks i będą czytali Kajko i Kokosz. Um, więc mamy dom handlowy, <clears throat> kiosk, co tu nam jeszcze potrzeba? Jakiś sport, niech będzie jakieś głupie boisko. Ok. A oprócz tego możemy im kupić bar, żeby byli w miarę schlani, bo jak są schlani, to nie myślą za bardzo. A to lubimy w komunizmie. No i to by było na tyle. Aha, jeszcze można kupić, um, jeszcze można kupić edukację oczywiście. I tutaj te szkoły i przedszkola to są w miarę, w miarę duże te budynki. <clears throat> No ale niech już będzie.
Mm, coś tak go pierdykniemy. Zobaczymy, czy tu się zmieści ulica. Dupa niż się zmieści. Dupa, panie, się zmieści, a nie ulica. Więc do dupy to jest. Nie płacimy zanim to się za, nie, stań, nie, nie będzie budowało, więc... Dobra, nie lubię tej szk-, nie lubię tego. To jest, przedszkole jest ok, ale szkoła jest zdecydowanie za duża. Tutaj, więc weźmiemy młody i to mi się teraz zmieniły, wgrałem nowe mody i mi się zmieniły tutaj miejsca, gdzie to wszystko jest. Jest szkoła jeden, taka mniejsza, czterech pracowników, dwóch pracowników, pięciu pracowników, to jest mała szkółka. Damy tutaj taką szkółkę. <clears throat> Czy ma tutaj... On, on nawet nie zbudował tutaj, żeby gasili? Okej. Dobra, niech będzie. Więc mamy, mamy tak, przedszkole, szkołę, bar, jakiś sport, tutaj boisko jest i oczywiście najważniejszy sklep, gdzie będą y, mogli się zasilić w żarcie. A <clears throat> wszędzie będą mogli dojść i to jest takie startowe tutaj, takie właśnie miasteczko. Możemy jeszcze pierdyknąć tutaj. No, coś takiego, żeby było. I żeby to było ładnie, możemy to pierdyknąć tak. O, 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 no, klasa, kurde, komunistyczna. No, jak są zakręty za ostre, to samochody gorzej jeżdżą, bo biorą zakręty i hamują. W tej grze też, też to jest ważne. A czy to się wszystko tutaj automatycznie? Tak. <clears throat> Więc wszystko jest dobrze. Budujemy takie miasto starterowe. A czy tu mi dało połączenie? O chujnia, nie dało mi połączenia. Miało być połączenie, moi drodzy, a nie było. No to zrobimy teraz połączenie. No i teraz y, budynek jest bez zasilania. I ten budynek też jest bez zasilania. I ten budynek nie ma zasilania. Nie ma prądu. Więc prąd importujemy na początku gry, chyba że stworzymy własną... No nie, no. <clears throat> Ja nie będę tak grał. Więc realistycznie będziemy prąd importować. I teraz mamy dwie linie, na które słupy mamy, dwa różne, na dwie, dwa typy, mamy różne typy słupów, ale na dwa główne. Linie mamy średniego napięcia i wysokiego napięcia. Więc jeżeli chodzi o wysokie napięcie, to idą z głównych takich właśnie budynków, jak to się nazywa? Zagraniczne przełącze. Więc żeby się połączyć do zagranicy, w tym wypadku demoludy, Bierzemy sobie, moi drodzy, o i teraz nie lubię budować automatycznie, bo się czasami pomyli i jest wtedy chryjnia. Więc żeby się połączyć z nimi, budujemy linię. Powiedzmy nawet coś takiego. Ok. I ona teraz nie jest, jest zaplanowana. I teraz dobrze widać, czy są połączenia, czy wszystko gra, czy są słupy i jak to wszystko działa. Bo jak się da automatycznie zbuduje, to wydam pieniądze i czasami nie ma połączenia, jest chrynia i chujnia i, i nie jest pizda. A <clears throat> dobra, więc teraz, żeby połączyć to, żeby dać im tutaj zaopatrzenie w... A to możemy już automatycznie dać im. Dobra. A żeby dać im zaopatrzenie w elektryczność, potrzeba zbudować średnie linie, a żeby średnia linia łączyła się z podstacją energetyczną. I teraz podstacja energetyczna ma pewien zasięg, to jest chyba siedemset... Ależ skąd? dwieście siedemdziesiąt chyba metrów tops. A nawet dwieście pięćdziesiąt, wow! <clears throat> Więc dobrze by zbudować tą linię, żeby miała zasięg na całe nasze miasto. Coś takiego. Ja teraz to automatycznie buduję w ramach samouczka. Ok. Widzimy, że na lewo jest napięcie, na prawo jest moc. Jest moc! A wersje angielskie to lubię, bardziej to lubię, bo są um, waty i tam ampery, czy co tam jest. I to bardziej tak fajnie wygląda. Więc są te dwa zegary. Ta na lewo, napięcie, strzałka, pokazuje, że nie jest nic produkowane. <clears throat> Pójdzie w prawo, jak dostaniemy prąd. Więc trzeba połączyć się tutaj z właśnie z tymi zagranicznymi, od których będziemy importować. Ale żeby się połączyć, potrzeba nam linię średniego napięcia. A one nie pasują, absolutnie nie pasują do linii wysokiego napięcia. Więc robimy... Ja, na, ja lubię wziąć transformator, żeby to były, <clears throat> żeby to rozdzielić te linie. W tym wypadku nie potrzeba tego, ale ja to lubię robić, więc lubię transformator mieć, który damy gdzieś tutaj i pierdykniemy linię wysokiego napięcia tu i pierdykniemy linię wysokiego napięcia o tak. I teraz tak naprawdę, to, to na razie tutaj nie zrobimy tego. I to jest po to zrobione, żebyśmy mogli później dać jakąś linię gdzieś dalej na nasze fabryki czy coś, zakręcić nimi. Um, <clears throat> bo mamy tylko, tylko jedno połączenie właśnie z linią zagraniczną. Teraz co my chcemy? My chcemy pójść tutaj i dołączyć się właśnie, dać linię średniego napięcia.
I żeby dać linię średniego napięcia, to, tak jak mówiłem, ona się nie łączy dobrze z, w ogóle się nie łączy z linią wysokiego napięcia. To są dwa różne napięcia i nie można ich łączyć. Więc trzeba zrobić, tak jest, zgadliście, transformator. Coś takiego. I teraz możemy połączyć do transformatora, możemy pierdyknąć tutaj <clears throat> średnią linię i wysokiego napięcia linię. I teraz zapłacimy za te wszystkie linie i zobaczymy, czy nie spieprzyłem sprawy. Transformator też trzeba kupić. I to się teraz buduje fajnie. I czy jest napięcie? Nie ma. Budynek jest bez zasilania. Dlaczego? Ponieważ musimy pójść do zagranicy i powiedzieć im, sprzedajcie nam elektryczność. Wystarczy dziesięć procent, jeden osiemnaście M W. Właśnie tu są, tu są M W, tu jest moc, to, to jest źle tutaj napisane, po polskiej wersja jest do dupy. No nic. Importujemy teraz. I teraz będziemy patrzyli tutaj na tę stację. Ok, czy ruszą się te zegary? Bo będziemy importować dziesięć procent. I dupa, nie ruszyło się nic, nie mamy zasilania. Dlaczego? Ponieważ tutaj nie zbudowałem tego jeszcze. Rozdzielni zapomniałem zbudować. Hurra! Więc teraz zbudujemy rozdzielnię i te zegary powinny się ruszyć. <clears throat> I się ruszyły. Teraz jak patrzymy na budynki, to nie pisze, że nie ma elektryczności. I tak się, moi drodzy, robi elektryczność. Średnie linie do podstacji energetycznej, które łączą się z transformatorem. Transformator idzie wysoka linia napięcia do rozdzielni i rozdzielni idzie wysoka linia napięcia do zagranicy. I bierzemy tryb importu, dziesięć procent nam wystarczy na długi okres gry i wszyscy mają tutaj już prąd i wszyscy są zadowoleni. W tej grze jest coś takiego jak zima. Więc, moi drodzy, zrobimy coś takiego, że zrobimy ogrzewanie, ponieważ w tej grze będą ludzie marznąć im dupy i jak zmarzną im dupy, to uciekną na zachód, sukinsyny. Więc dajemy, dajemy infrastrukturę, ogrzewanie i możemy mała ciepłownia, ciepłownia to jest, patrzymy ile to <clears throat> dni roboczych potrzeba, więc tu potrzeba prawie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, a tutaj dziewięćset dni roboczych, więc ta jest mniejsza i ta zdecydowanie nam wystarczy. Teraz jest coś takiego, że możemy ją zbudować blisko tutaj w mieście, tylko to jest zanieczyszczenie i ludzie nie będą chcieli mieć czarnych płuc i kaszleć krwią, więc dobrze by było ją zbudować gdzieś daleko. Ale Ale zbudować ją daleko, ale żeby było oczywiście, tak jest, ma być zaopatrzenie w prąd. Więc zbudujmy ją gdzieś tutaj. I tak naprawdę jak ją zbudujemy tutaj, to jest... Dobra, zbudujemy ją trochę dalej, żeby nie było tutaj zaopatrzenie w ciepło. I zbudujemy ją automatycznie, powiedzmy. A trzeba wyrównać teren. Dobra, niech, niech będzie. Ciach. A damy też żwirową jezdnię. Ups. Ok. To się teraz produkuje. <clears throat> Jezdnię mamy. I mamy ten plant i teraz możemy zobaczyć sobie, tak naprawdę jak zbudujemy, pokażę to od razu, jak zbudujemy tutaj podstację elektryczną, to możemy zobaczyć drut elektryczny, jakie tutaj ma zasilenia. A więc on zasila całe miasto. Jest jakieś dwieście siedemdziesiąt metrów ma maksymalny zasięg, liczmy dwieście pięćdziesiąt, więc to nie jest duży zasięg, więc tych trzeba troszeczkę zbudować i trzeba zaplanować tutaj, jak puścić te <clears throat> linie średniego napięcia. Linię średniego napięcia możemy splitować tutaj rozdzielnie właśnie, że, żeby tutaj było dużo, dużo wyjść. Ok? Więc teraz <clears throat> powiedzmy ten plant tutaj jest, a my damy sobie, żeby było fajnie, damy sobie przystanek autobusowy, niech sobie będzie tutaj tak gdzieś. Wiecie co, przystanek autobusowy, to, to może pokażę wam, jak się poprawnie buduje, jak już budujemy to kurde poprawnie. Więc zrobimy przystanek autobusowy, żeby go połączyć o tak. Ok, a tutaj też damy przystanek autobusowy, a nawet damy mały, per, damy mały dworzec. Git. No i trzeba dać zajezdnię już, bo jest potrzebna, żeby, żeby kupić samochody, nie? Dobra, damy zajezdnię, jak już robimy to. <clears throat> Trzeba zrobić terraformację czasami tego terenu, które kosztuje też pieniądze, ale to nieważne. I oni mają na pewno zasięg. Tak, oni będą dochodzili z tego miasteczka na ten tutaj. To jest zajezdnia, tutaj, tutaj jest jeszcze bliżej zrobiłem. Fantastycznie. Więc teraz um, tu mamy tę ciepłownię i trzeba z ciepłowni <clears throat> zbudować teraz. To jest bardzo podobne do budowania elektryczności. Hmm.
Nie przepompownię, tylko węzeł grupowy, na przykład mały. I teraz on pokazuje tak samo, taki sam jest, wymyślili jak właśnie to o elektryczność, te czer-, tylko mają czerwone, więc czerwone pokazują nam dobra. Ogrzewa całe miasto. I to nie jest problem, jak zaczynamy grę, bo jest marzec, kwiecień, lipiec, sierpień, ale później jest problem, jak spadnie śnieg. Więc dobra, budujemy to. I teraz wypadałoby połączyć to. I mamy tak samo jak w elektryczności średnie i małe. Mamy dwa typy rur, jedne duże, drugie mniejsze. Więc to jest mała średnica tego, tego. Mała średnica tych rur, ponieważ to jest mały, małe piździecie. Więc bierzemy go i cholera, nie możemy przejść tutaj. Pamiętamy, E i Q pod-, podnosi i opuszcza, więc zrobimy go troszeczkę większą tą rurę. Tak naprawdę damy ją nie automatycznie, bo nie lubię tego automatycznie dawać. Lubię, żeby była biała, bo jestem rasista. A poza tym lepiej widać na mapie, jak to budujemy. Okej. Więc teraz idziemy <clears throat> rurami do ogrzewania. I możemy nawet pierdyknąć to coś takiego, zakręcić, połączyć tutaj. I ono automatycznie się połączy, bo wie, że trzeba zejść tutaj na dół. Git. Budynek jest bez zasilania. Jest zasilanie, ok. Więc to trochę czasu zajmuje, aż, aż zasilanie dojdzie do budynku. Git. A teraz zbudujemy te rury. Automatycznie, bo czemu nie? Fajnie, tu nikt nie pracuje. Brak pracowników i brak jest zasilania. Więc, moi drodzy, mam teraz do wyboru. A możemy pierdyknąć tutaj linię średniego napięcia i pierdyknąć na przykład stąd. Możemy też dać transformator, zrobić coś takiego, dać wysokie napięcie linię, może stąd dotąd, od razu zbudujemy. Fajnie. I teraz damy średnią linię, a teraz damy podstację.
Możemy tutaj dać, będzie lepiej. Jak się zmieści. Ok, i pierdykniemy teraz. Nie, widzimy kąt połączenia zbyt ostry. One muszą trochę fikuśnie tutaj zadziałać. Może nawet damy automatycznie. Trochę fikuśnie zadziałać, ponieważ nie można pod ostrym kątem skręcać, bo te, bo te muszą być połączone, przecież to są druty, nie? Więc jest git. <clears throat> Brak pracowników. Um, mamy transformator, tutaj też jest. Więc już mamy power. Piszę tylko brak pracowników i brak materiałów. Brakuje węgla. Ok. Więc widzimy, trzeba nam węgla. Skoro nie mamy wydobycia węgla, przebijemy się tutaj do naszych braci ze wschodu. Damy składowisko węgla, ponieważ węgiel musi być, się okazuje. A składowisko chciałem, sypkie, tak, coś takiego. Ok. <clears throat> Ok, i teraz dajemy węgiel. To zrobimy automatycznie, ponieważ w celach samouczka daliśmy, żeby to automatycznie kupowało węgiel, już jest węgiel. Więc teraz y, możemy zrobić to, że brakuje pracowników, no to wyślemy pracowników. To pierdykamy teraz dwa autobusy. Mamy więcej, bo jest nowy rok, to ja nie znam tych autobusów, są zbyt nowoczesne dla mnie. I tak możemy jechać tylko sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Nie mamy asfaltowych dróg, więc może być dobrze. I możemy teraz pierdyknąć, zawsze warto zrobić linię. Idziemy, linia autobusowa stąd do tutaj. Jazda. I teraz te autobusy bierzemy je. Ciach, ciach. Możesz pojechać. I pojechali, a nie będziemy żyli żadnych pasażerów, kurde, ani uczniów. To będą same robole. I są same robole, jak widzimy. Już czekają robotnicy na pracę. Następna rzecz, co trzeba zrobić, to normalnie wydał dystrybucję, ale w celach samouczka dam mniej skomplikowane. Żeby węgiel brać, to trzeba chyba otwartą skrzynię mieć. O rany, ale samochodów. E, nie, nie otwartą skrzynię, w, tą wywrotkę. Tak. Więc damy dwie wywrotki. Mamy dwie wywrotki i zrobimy następną linię. To będzie linia, która będzie zapieprzała Ze składowiska do ocieplania fabryki, znaczy fabryki, budynku, który produkuje ciepło, ponieważ potrzebny jest węgiel. I możemy to oczywiście zmienić sobie nazwę, ja tego na razie nie będę chciał zmieniać nic. Um, I teraz damy to na tą ciężarówkę. Może kupimy jeszcze jedną ciężarówkę, żeby był git. Jest druga ciężarówka, tak? Gdzie ona jest? O, tutaj. Okej, dobra. Damy ją też tutaj. I możemy ją uruchomić już. Niech jadą. Hmm. Pararara. I oni teraz biorą roboli do tego małej ciepłowni, <clears throat> gdzie brakuje wszystkiego, i robotników, i ludzi. I już jest tutaj, jedzie z węglem. Zaraz będzie węgiel, tu jest miejsce akurat na dwie ciężarówki, nabieramy. My za to płacimy oczywiście, ale teraz dałem bez limitu. Teraz wychodzą ludzie i mamy siedmiu pracowników. Ten zdecydowanie jest za duży ten <laughs> autobus, bo tylko siedmiu pracowników trzeba. Więc tutaj mamy, ile jest napięcia. Czyli ta strzałka na lewo pokazuje nam, ile produkujemy prądu. Strzałka na prawo pokazuje, ile używamy, więc nie trzeba kupować więcej. Ok? I zaraz będzie węgiel. Węgiel tak naprawdę jest kupiony automatyczny. Nie, nie jest kupiony automatycznie. Nie ma żadnego węgla. Więc teraz wyjedzie, wysypie i mamy produkcję ciepła. I produkcja odbywa się bez problemów. I teraz jak będzie zimno, a w marcu może być zimno, ludzie będą narzekać, że jest za zimna temperatura. Jak będą narzekać, że jest za zimna temperatura, to zwieją na zachód, ponieważ w tej grze wszyscy spierdalają na zachód. To jest realistyczne. Ucieczki są. Więc żeby ich zadowolić, to trzeba dać im te dwie rzeczy. Elektryczność oraz ogrzewanie. Elektryczność też jest, mówiłem, jest potrzebna do sklepów. Gdzie tu jest ten sklep? Jeżeli jest mięso, a nie ma, a nie ma zaopatrzenia, no przecież jest chłodnia, chłodnia potrzebuje prądu. Zresztą ludzie lubią mieć prąd, żeby używać różne fajne rzeczy w swoich domach, między innymi elektronikę, czyli radia i tak dalej. Więc tak to jest na naszej małej wsi, tak się żyje. To jest taki szybki tutorialek, poradnik samouczek, jak zrobić elektryczność i jak zrobić ogrzewanie. I możemy sprawdzić ogrzewanie, elektryczność, możemy sprawdzić ogrzewanie tutaj, co jest ogrzewane. To budynki nie potrzebują, bo to są składowiska i zajezdnia to nie potrzebują. Więc widzimy, całe miasto jest w miarę dobrze. Nie wiem, jaki jest zasięg, prawdopodobnie jest... Dobra, nie będę zgadywał. Zbudujemy troszeczkę tych domków, takich mniejszych. I tutaj jest, jak widzimy, zasięg. I tutaj jest zasięg. A tu już nie ma.
Zbudujemy go. Maksymalny zasięg zbudujemy. Jestem ciekawy sam. Ok, do tego, do tego domu tutaj jest zasięg do ogrzewania. I jestem ciekawy, ile tego zasięgu tu jest. trzysta osiemdziesiąt trzy metry. trzysta siedemdziesiąt metrów to jest tak liczyć maksymalnie na, na rury tutaj, żeby ogrzewało. Więc zasięg ogrzewania jest większy niż zasięg prądu. Prądu jest dwieście, liczmy czterdzieści, dwieście trzydzieści liczmy. Ok, prąd dwieście trzydzieści metrów zasięg, a ogrzewanie sześć, nie to. A ogrzewanie, powiedziałem, jest zasięg jakiś trzysta osiemdziesiąt metrów. trzysta siedemdziesiąt, ok? Złapaliśmy to? Rozumiemy się? Pamiętamy? Wszystko dobrze? Tu jest jeszcze, jaka jest temp-, jaka jest pressure wody. Jak jest za daleko rury są, to trzeba dać następny budynek, nie węzeł grupowy. Węzeł grupowy daje to, że ogrzewa, ale przepompownia. Więc przepompownia daje to, że pcha tą wodę dalej. Jeżeli damy rury gdzieś tutaj dalej na koniec mapy, no nie na koniec, damy ją dalej, to trzeba wziąć przepompownię, żeby pompować tą wodę ciepłą dalej, bo ta woda nie dojdzie. Dobra, fiu! To był mój poradnik, tutorial samouczek właśnie na elektryczność i ogrzewanie. Wszystkim mówię do zobaczenia. Aha, jeszcze ostatnia rzecz, ostatnia rzecz. Skoro już mówimy o zimie, um, to mamy taki budynek, który nazywa się po angielsku y, techniczne, ale tu się to chyba nazywa utrzymanie. Zaraz zobaczymy, czy to jest to, bo po angielsku potrafię, a tutaj nie bardzo. Ale tu teren jest beznadziejny, jeju. Dobra, czy możemy pierdyknąć? Serio? Gro! No. To się nazywa utrzymanie infrastruktury, jest pod infrastrukturą tutaj jezdnią. I mamy teraz y, potrzeba pojazdów. Jakich pojazdów? Moi drodzy, pługów, ponieważ śnieg spadnie i zasypie całe nasze miasto i potrzeba pługów nam, więc y, to jest niezbędne też przygotowanie na zimę. Nie tylko są potrzebne, ale to kopci, zobaczcie. Nie tylko jest potrzebne, o rany, bo to węgiel palą. A nie tylko jest potrzebne ogrzewanie, ale także pługi. Pługi nie są niezbędne, ale jak spadnie śnieg, i zasypie tutaj całe miasto, a w szczególności drogi, to jak nie będzie pługów, to ulice mają różne oczywiście szybkość przejazdową. Na dane, daną szybkość mają, na wszystkie pojazdy. Maksymalną szybkość, na którą można rozwinąć na ulicy. I tutaj mamy na przykład sześćdziesiąt kilometrów na żwirowatą, to nie jest źle, ale jak spadnie śnieg i będzie oblodzenie i śnieg, to oni będą jechali znacznie wolniej, moi drodzy, i dlatego są pługi niezbędne. Nie zapomnijmy tego. No, no to to już wszystko, to by było na tyle. <laughs> Jeżeli chodzi o elektryczność, ogrzewanie i przygotowanie na zimę. Wszystkim do zobaczenia. Ciao, ciao.